Lejek marketingowo-sprzedażowy to jedno z podstawowych narzędzi marketera. To na nim budujemy naszą sprzedaż. To jest droga, którą przebywa użytkownik od momentu, kiedy go zainteresujemy, aż do konkretnej decyzji zakupowej. Michał Korba wykorbił lejek sprzedażowy. Odwraca on klasyczne podejście do zdobywania leadów i pokazuje, jak można pracować z posiadanymi już klientami. To świeże podejście zapewnia pewne sukcesy. Ale czy naprawdę? Serdecznie zapraszam do wysłuchania.
Cześć wszystkim, cześć wszystkim, witam Was wszystkich na becie, witam Was wszystkich na mojej prezentacji, na której chciałbym Wam opowiedzieć o lejkach marketingowo-sprzedażowych. Natomiast dzisiaj porozmawiamy troszeczkę o tym, co by było, gdybyśmy odwrócili ten lejek. Ja może na początku to tak bardzo wstępnie się przedstawię. Ja na co dzień pracuję w takiej firmie user kropka com, jestem jej tam współtwórcą, która służy do automatyzowania marketingu, czyli z jednej strony my mamy takie narzędzie, które zbiera aktywność waszych użytkowników na stronach internetowych czy wewnątrz aplikacji mobilnych, odnotowuje w jednym miejscu wszystkie kliki, wszystkie o to, co zrobili na waszych stronach, a następnie przechowywuje w profilu użytkownika całą historię tego użytkownika. Także mamy całą komunikację, co do niego wysłaliśmy, jak on do nas się odezwał. Te dane można wzbogacić o jakieś customowe cechy, czy to z systemów kasowych, czy to z waszego E R P a. To wszystko wpada do usera i tak jak Kamil powiedział, no ja zajmuję się tym, żeby to automatyzować, czyli żeby do odpowiednich osób odezwać się w odpowiednim momencie, w, z odpowiednim komunikatem, w odpowiednim kanale. Ale ponieważ reklama y, mojego narzędzia nie jest odpowiednim miejscem do komunikowania na scenie tak zacnej konferencji jak InternetBeta, na tym poprzestaniemy, a porozmawiamy troszeczkę o lejkach. Lejek marketingowo-sprzedażowy w biznesie internetowym, na którym troszeczkę ja nie powiem, że się znam, ale tak jakby mam największe doświadczenie w tego rodzaju biznesach, wygląda w dużym uproszczeniu w ten sposób. Czyli na szczycie tego lejka mamy pewien trafik, sprowadzamy ruch na naszą stronę internetową, na której to sprawni marketerzy, stosując się do takich technik, jak Robert Marczak przed godziną chyba opowiadał, generują leady. Te leady, jeżeli faktycznie spełniają określone warunki, czyli to nie jest nasza konkurencja ani jacyś studenci, którzy po prostu szukają pracy, przez marketing kwalifikowane są jako M Q L, czyli takie Marketing Qualified Leady, później przekazywane są działowi sprzedaży, sprzedaż kwalifikuje to jako tak zwane S Q L. Z tego robimy szanse sprzedażowe, a jak magicy handlowcy roz, użyją swojej magii i perswazji, ci te szanse sprzedażowe stają się naszymi faktycznymi klientami. Lejek jako taki ma kształt odwróconego trójkąta z uwagi, że ilość tych potencjalnych użytkowników na każdym z etapów jest troszeczkę mniejsza. To znaczy z całego ruchu uda nam się wygenerować tylko kilka leadów, z, z tych kilkunastu może leadów kilka ma M Q L, a i to się tak zmniejsza. Trzeba sobie zdawać sprawę też, że nasi klienci w pewnym sensie również przechodzą przez taki lejek, czyli najpierw oni w ogóle muszą zdawać sobie świadomość, że nasze rozwiązanie istnieje, czy nasz produkt istnieje. Później muszą się zastanowić, czy o, nasza usługa, nasz produkt mm, faktycznie jest im potrzebna, czy oni skorzystają z tego rodzaju usługi, żeby rozwiązać ten ich problem. Później decydują kwestie związane z preferencjami, czyli na co dany klient zwraca uwagę w momencie podjęcia decyzji zakupowej. No i jak kupi ten nasz produkt czy usługę, no to naszym celem jest to, żeby stał się lojalnym klientem, czyli żeby pozostał z nami jak najdłużej, a później, żeby no stał się wręcz naszym brand ambasadorem i chwalił nasze, nasz brand czy nasz produkt wśród swojej sieci kontaktów. My jako marketerzy lubimy sobie tak niby upraszczać pewne procesy, ale w pewien sposób systematyzować rzecz, którą bardzo trudno usystematyzować. I ten lejek jest oczywiście narzędziem, które upraszcza nam rozumienie całej ścieżki klienta, natomiast ja bym nie chciał się, żebyście wy traktowali jak lejek jako taką wyrocznię, że teraz jesteś tutaj, jak genialny Tom Fishburne zilustrował za pośrednictwem te, tego pięknego komiksu. Kamilu, dowcipu musisz uczyć się od pana Toma Fishburna. My lubimy sobie jako marketerzy, jako sprzedawcy to w pewien sposób komplikować. To znaczy z jednej strony uproszczamy, ale z drugiej strony rozrysowujemy bardzo skomplikowane całe procesy, przez jaką tą nasz klient drogę przechodzi na kolejnych etapach lejka. Wykres, który jest bardzo, bardzo merytoryczny, zresztą część z tych etapów, jak kampanie welcome, czy kampanie onboardingowe, czy nurturingowe, to są w ogóle tematy na inny temat prezentacji, ale wszyscy marketerzy chcą znaleźć to idealne rozwiązanie, tego świętego grala marketingu, ten magiczny sposób, po to uczestniczymy w takich konferencjach, żeby ktoś na tej konferencji powiedział nam, jak ja mam to zrobić, żeby uzyskać ten efekt. I ja zdradzę wam dzisiaj tajemnicę, że powiem wam, co jest tym świętym gralem marketingu. Na różnego rodzaju konferencjach czy tego rodzaju wydarzeniach opowiadam o różnych narzędziach, czy to inbound marketingowych, czy to outbound marketingowych. I z mojego doświadczenia to jest ten moment, kiedy wszyscy pewnie będą strzelać print screeny albo otworzą nowe okno przeglądarki i będą sprawdzać te narzędzia, bo jak opowiadam o takich sprytnych narzędziach jak Albacross czy Bazo kropka i o, która, czyli technologii, która na podstawie tego, jak łączycie się ze stroną, ona może sprawdzić to I P i zweryfikować, z jakiej firmy wy wchodzicie i dzięki temu wy dostajecie taki raport, że wiecie, które firmy wchodzą na waszą stronę, albo jak sobie takiego Albacrossa podepniecie przez Zapiera, czyli takie narzędzie do sklejania internetu i wrzucicie to do usera czy innego narzędzia do automatyzacji marketingu, żeby w ogóle w automatyczny sposób wysłać do tej osoby maila, no to wszyscy notują i sobie sprawdzają, ok, to to zrobię. Też jak opowiadam o takich technikach, jak wzbogacić te dane, z, które nam już w jakiś sposób pozyskaliśmy, czyli jak opowiadam o tym, jak to sobie spiąć Clearbitem, czy ZoomInfo, czy nawet zatrudnić studenta, któremu da się jakieś narzędzie typu Seamless A I i on na LinkedInie ręcznie to zmodyfikuje, no to wszyscy sobie zapisują te narzędzia, zapisują narzędzia. Tak samo jak pokażę, jakie są fajne technologie które, reklamowe, które umożliwiają nam kole-, kierowanie reklam do konkretnych firm, czyli jeżeli wiem, że moim klientem jest InternetBeta albo moim klientem jest Microsoft, to mogę na pracowników tej konkretnej firmy wysłać reklamy, czy to w sieci Google'a, czy to w innych sieciach reklamowych, a nawet obecna technologia umożliwia mi stargetowanie reklam na konkretne osoby, czyli jakbym chciał wyświetlić Kamilowi reklamę i sprawdzać, kiedy ten Kamil Kozieł wyś-, zobaczył naszą reklamę, a kiedy ją kliknął, to obecnie niektóre technologie to umożliwiają. Jakie mogę Wam powiedzieć później. Tak samo jak opowiadam o tych narzędziach związanych z wideo, jak świetnie nagrywa się personalizowane wyjścia do klienta za pośrednictwem takiej technologii Loom, jak nagrywamy te wideo z, po rejestracji robimy taki welcome e-mail typu, znaczy welcome wideo typu buongiorno, że odpalam telefon i mówię: hej wszyscy, miło mi, nie wszyscy, hej Kamilu, miło mi cię dzisiaj widzieć, albo jak automatyzować tą personalizację na landing page'ach. To są wszystkie te chwyty, triki, hakowanie naszego lejka, którą jako marketerzy bardzo lubimy. Nie wiem, ile osób jest na sali, ale mogę się domyśleć, że duża część osób właśnie przegląda różnego rodzaju narzędzia, które wymieniłem przed chwilą. Przestańcie to robić. Wróćmy tutaj i naprawdę to nie jest święty graal marketingu. Te narzędzia to są tylko narzędzia, a nie sposób, w jaki faktycznie możecie rosnąć szybciej. My oczywiście kochamy narzędzia, bo kochamy błyskotki, ale wszyscy jako marketerzy jesteśmy data-driven marketerami i jak opowiadam o tym, jak mierzyć etap, konwersję na różnych etapach lejka, jaki jest benchmark, ile osób powinno ci konwertować z landinga na e-mail, jak z zwiększyć konwersję na każdym z tych etapów, czy to na e, stronie internetowej, czy to reklamie, czy to już w trakcie procesowania tego klienta, no to też wszyscy sobie notują różnego rodzaju print screeny. Natomiast jak przychodzi co do czego, to te data driven okazuje się, że nie wszyscy rozumieją te dane i analizują te dane w niekoniecznie poprawnym sposób, w rozumieniu takim, że my niekoniecznie rozróżniamy korelację z kauzacją, że współwystępowanie to nie znaczy przyczynowo-skutkowy efekt. Ja pozostawię kwestię związaną z data-driven Janinie Bąk, która zdecydowanie lepiej opowiada o cyferkach i jej rozumieniu, chociaż nasz poprzedni prelegent też bardzo fajnie mówił o tym w kontekście storytellingu. Natomiast z mojej perspektywy istotne jest to, że jeżeli bazuje, umiecie faktycznie Excela, umiecie analizować dane i tabele przestawne nie są wam obce, to prośba, żebyście tak jakby chcie, niekoniecznie wykorzystywali te, te dane tak, żeby po prostu udowodnić wcześniej założoną tezę, bo z mojego doświadczenia w pracy marketingu tak to bardzo często występuje. I żebyście dobrze mnie zrozumieli, to nie jest tak, że ja jestem jakimś krytykiem technologii marketingowych. Ja uważam, że technologie marketingowe naprawdę mogą pomóc w waszym rozwoju. Też jestem daleki od tego, żebyście nie zwracali uwagi na dane. Dane to naprawdę serce marketingu i musicie zwracać na różnego rodzaju wskaźniki cały czas bardzo uwagę. Natomiast jeżeli mówimy o tych lejkach, to jest takie pojęcie stworzone przez Dave'a McClure'a jak pirackie metryki, czyli A R. Ono bierze się od tego, że wyznaczamy sobie pewne metryki związane z akwizycją klienta, aktywacją klienta, retencją klienta, referalami i tymi, ile jesteśmy w stanie zarobić na tym kliencie. Bardzo ciekawą odmianą tego lejka jest nie lejek, a takie wiaderko gdzieś, które znalazłem gdzieś w internecie, bo ono pokazuje, co tak naprawdę jest istotne, czyli co jest tym paliwem w tym wiaderku, w tym buckecie. Bo my oczywiście możemy nalewać do tego wiaderka dużo nowych, świeżych leadów, świeżego trafiku, natomiast tą zawartością, najistotniejszą rzeczą w naszej firmie są nasi klienci. I ta klientocentryczność i obsesja na punkcie waszych klientów, waszych użytkowników, to jest to, co jest faktycznie sercem marketingu i co może być tym świętym Graalem. Teraz zadam wam pytanie. Co wiecie o swoich klientach? Drogi uczestniku, co wiesz o swoich klientach? Jakie masz główne segmenty klientów? Czy te segmenty klientów są takim, taką rzeczą, którą sobie wymyśliłeś i powtarzasz od wielu lat? Czy faktycznie masz dane, żeby potwierdzić, że twoja baza klientów to są tacy ludzie i tacy ludzie? My w user kropka com segmentujemy sobie naszych użytkowników. W ogóle segmentacja to jest taki prosty koncept, który polega na tym, że bierzemy naszą całą bazę klientów i dzielimy ją na w miarę jednorodne worki, które jesteśmy w stanie sobie jakoś nazwać, ponieważ te w miarę jednorodne worki będą odznaczać się w miarę jednorodnymi cechami. My możemy naszą komunikację dopasować do tych konkretnych użytkowników. I czy to dzielimy użytkowników ze względu na ich model biznesowy, tak jak my to robimy, czyli SaaSy, e-commerce, serwisy, czy dzielimy naszych klientów ze względu na przykład na departament, w którym pracują, bo my pracujemy i z marke-, działami marketingu, i sprzedaży, i supportu, czy dzielimy naszych klientów względem tego, ile nam płacą, bo my traktujemy troszeczkę inaczej klientów tych na freemium, troszeczkę inaczej na biznes, a do tych enterprise'ów to ubieramy się w garnitury i jesteśmy bardzo poważnymi panami, którzy, że tak powiem, nie sa-, nie sypią suchymi żartami na prezentacjach. Podejść do segmentacji jest bardzo wiele i mm, nieważne, czy weźmiemy pod uwagę historię zakupową klienta, czy jego postrzeganie benefitów, które, które on tak jakby widzi w naszym produkcie i usłudze, czy to, jak korzysta z naszej aplikacji, czy czym jest zainteresowany, czy jego lojalność. Istotne jest to, żebyśmy byli w stanie podzielić naszą bazę klientów na w miarę jednorodne worki. I teraz, drogi uczestniku, kolejne pytanie do Ciebie. Czy masz porządek w C R M-ie? Czy w C R M-ie swoim, czy masz C R M-a, bo to jest jeszcze jedna kwestia. C R M dla osób, które nie spotkały się z tym sformułowaniem, to jest Customer Relationship Management, a oprogramowanie klasy C R M jest takim programem, który trzyma wszystkie dane o waszych klientach, potencjalnych klientach w jednym miejscu. Proste pytanie, które każdy marketer, każdy właściciel biznesu powinien znać odpowiedź. Czy wiesz, na których klientach zarabiasz najwięcej? I sądzę, że każdy, kto prowadzi jakiś biznes albo jest odpowiedzialny za marketing lub sprzedaż tego biznesu, jest w stanie powiedzieć, komu wystawił największą fakturę w zeszłym miesiącu, ale czy wiesz, który segment twoich klientów jest, płaci ci najwięcej? Ale czy też wiesz, którzy są najbardziej rentowni, bo może się okazać, że tym, ci klienci, którzy płacą najwięcej, największe faktury, wcale nie są tymi klientami, którzy są, przynoszą największy zwrot z inwestycji, przynoszą de facto najwięcej pieniędzy do biznesu, czyli ich rentowność jest największa. A czy, drodzy uczestnicy InternetBeta, wiecie, które segmenty klientów, waszych klientów, są najbardziej szczęśliwe? Czy zrobiliście ankietę N P S i czy wiecie, które segmenty klientów są najbardziej szczęśliwe? Trudniejsze pytanie. Jeżeli wiecie, którzy są najbardziej rentowni, którzy są najbardziej, na których zarabiacie najwięcej, czy wiecie, które, którzy są najbardziej szczęśliwi? Czy wiecie, jak pozyskaliście tych klientów? Czy macie faktycznie porządek w takim C R M-ie? Czy raczej analizujecie swoje, swój effort marketingowy, swoje działania marketingowe na zasadzie takiej, że o, ta kampania dobrze się klika, dawaj, większy budżet, ta kampania źle się klika, wyrzućmy budżet, o, maile tego rodzaju z takim tytułem dobrze się otwierają. Czy faktycznie sprawdzacie swoją efektywność działań marketingowych pod kątem tego, pod kątem ostatecznego efektu, czyli waszych klientów?
To nie jest łatwe zadanie. Nasi klienci, nasi użytkownicy to tylko ludzie i po ich interakcje z naszymi, naszym brandem, z naszym produktem, z naszą usługą są różne. Customer Journey, czyli taki koncept mapowania całej ścieżki klienta, to jest oczywiście w dużym uproszczeniu taka linia prosta albo lejek. De facto to jest rzecz bardzo, bardzo skomplikowana. Raz spotkam się tutaj, później wyślę, zorganizuję webinar dla użytkowników, a przyjdą e, dla potencjalnych klientów, a przyjdą obecni. Nie jest łatwo tym zarządzać. Natomiast to, do czego ja Was bardzo, ale to bardzo zachęcam, to zbudowanie sobie jednego miejsca prawdy. I czy niezależnie od tego, czy to będzie Salesforce, HubSpot, User, czy inne narzędzie, w którym będziecie mieli wszystkie dane do, o swoich użytkownikach, zadbajcie o to, aby mieć te jedno źródło prawdy, o której, w którym uzyskacie pełną wiedzę o waszych klientach, gdzie będziecie mogli sobie w łatwy sposób posegmentować tych klientów. Bo zrozumienie waszych klientów, zebranie odpowiednich danych o waszych klientach i uporządkowanie tego całego procesu, to jest właśnie święty graal marketingu. Bo jeżeli będziecie mieli te dane i będziecie ich rozumieć, to spokojnie jesteście sobie w stanie bardzo szybko rosnąć. Ale to nie wszystko, bo jak mawiał Steve Jobs, lekcję wziąłem od szkolenia z Kamila Kozieła, and one more thing, klienci to też źródło niesamowitych inspiracji marketingowych. I czy wykorzystacie referencje waszych klientów na, w formach reklamowych, czy w formach kontentowych na mediach społecznościowych, czy wzbogacicie waszą stronę o jakieś piękne customer studies, albo po prostu dodacie ikonki tych klientów, logotypy tych klientów, czy ich wypowiedzi, dlaczego z waszego produktu lub rozwiązania lub usługi korzystają. To jest naprawdę niesamowite źródło inspiracji, kontentu, wszystkiego, czego potrzebujecie, aby rosnąć szybciej. Także skupcie się, moi drodzy, na waszych klientach i wtedy wasz marketing będzie działał lepiej. Dziękuję Wam uprzejmie za uwagę.
Kamilu, czy wrócisz? Nie wiem, czy się nie przesadziłem z prędkością.
Nie, chyba nie. Już powoli,
Chyba jestem, jestem w czasie.
już powoli wracamy. Tak, jesteś, prawie wyrobiłeś się w czasie. Michał, jak ja Cię uwielbiam słuchać i wcale nie mówię,
Bo ciebie opo- opowiadam o tobie, tak?
tak, wcale nie mówię tego dlatego, że wymieniłeś mnie y, częściej niż ostatnio pada słowo koronawirus w mediach i nie dlatego, że powiedziałeś właśnie całemu światu, że byłeś u mnie na szkoleniach, ale doskonała prezentacja, po prostu rewelacyjna prezentacja. Uważam, że jedna z lepszych,
Nadal trzymasz się tych żartów, tak? Tak w sensie na zasadzie będziesz... Yy, tak.
jedna z lepszych, jaką widziałem w ciągu ostatnich pół godziny. I Michał, dziękujemy Ci w, tak, w takim razie, i chyba że masz coś jeszcze do dodania na przykład, nie wiem.
Nie, to znaczy mogę odpowiedzieć na pytania, jak się nie wyrobiłem w czasie, ale nie wiem. <laughs>
Może to jakieś pytania. O, tutaj na przykład Artur Pajker napisał, że to pirackie metryki to jest takie śmiechowe podejście.
Śmiechowe.
Tak, śmiechowe podejście. Znaczy ja mam kilka jakby bardziej bezpośrednich skojarzeń z komedią niż pirackie metryki, ale może, może, może mamy tu jakieś pytanie.
Okej.
Jeżeli ktokolwiek z Was ma jakieś pytanie do Michała, to to jest dobry moment. Jego godzina jest bardzo cenna, ostatnio wyceniałem za sześć tysięcy pięćset netto, więc każda minuta właściwie jest, jest na wagę złota.
Tak. No wiesz, no jeszcze troszeczkę mi brakuje do tych twoich stawek, ale, ale, ale staram się, wiesz, no, naśladować moich idoli, także jeszcze chwilę i niedługo będę na, na poziomie twoich stawek.
Forintach podałem, tak. Dobra, Michał, to widzę, że musimy zatrzymać tę karuzelę śmiechu, póki jeszcze ktokolwiek jest z nami na tej konferencji.
Zmykam, dziękuję uprzejmie.